A dzisiaj zdobywam czaszkę Withera. Zaczynamy zdobywanie. Czaszka Withera. Czaszka Withera. Ciemny las. Dobra, wykorzystam sobie, że to są większe drzewa w takim razie. Lag. To nie moja wina, widzowie. To był lag nie streama, tylko gry w rzeczywistości. Dobra, idę w takim razie szukać źródła lawy, które może mi się przydać do zdobycia portalu do Netheru w szybszy sposób. Dobra, tutaj sobie wezmę kamień, wydobędę. W tym tutaj zakątku podziemia. O, właśnie, siekierkę, zapomniałbym. Czy coś tu się kryje? Boże, przestraszył mnie ten nietoperz. Okej. No kurde! Dobra, elegancko. Kolejny? No skąd on? Nie było go. Dobra. Spawner! What a shit? O, na chleb będzie pszenica. Idealnie, bardzo się cieszę. Żelazo i złoto. Nieźle, nieźle. Idę dalej. Jest źródło lawy! Dobra, tutaj muszę w takim razie swoją siedzibę mieć. Dobra, widzowie, damy sobie radę teraz, tylko żelazo trzeba znaleźć. Okej. O dobra, tu jest jaskinia w górze, to ja idę tam po te surowce. Okej, jest jedno. To, czego potrzebowałem. O! Biała owca! Nie muszę farbować wełny teraz. Idealnie. Dobra. Z nich też mięsko. Idealnie, idealnie. Oni tu przychodzą po prostu, żeby mi pomóc. Podoba mi się to. Dobra, łóżko. Dobra, wezmę jeszcze w tym kierunku, pójdę na chwilę. Dżungla w ogóle. Wow, ciekawie. Kurde, piasek, burza piaskowa. Jest statek, idę tam. Jest nawet ruina portalu. Łota się. Dobra, ja biorę od razu wszystko, jak tylko będę miał. No pięknie. Nawet exp biorę, to jest taki DLC. Przynajmniej tak. O, i zbrojka jakaś. Blast Protection. Ten, skarb! Gdzie jest skarb? Gdzieś blisko? Gdzie jest słońce? Gdzie ono się rusza? Czyli ja muszę tam iść po skarb, ale nie, ja idę na razie do tego, do ruin, po złoto. Jest skrzynka, skrzynka. O! I to mi się podoba. Złoto jabłko. Kilof z żelaza. No. No i to mi się podoba, 2 bloki złota. Pokaźna ilość, jak na to, czego potrzebuję. Dobra, szybko sobie zrobię wiadro w takim razie. Dobra, jeszcze jedna woda. Okej. No dobra, widzowie. No to powoli robimy to, nie?
Robimy ten portal. O nie! Wiesiek! Dobra, idę spać, idę spać, bo tutaj no, noc się zaczęła i moby są już wszędzie. Pożar też się zaczął, ale to ja tutaj nie mam z tym nic wspólnego, jakby co. To się wytnie. Mega fajnie. W końcu, widzowie, lato za niedługo będzie, już za miesiąc praktycznie. Właśnie taka zapowiedź pogodowa. Wszystko się jara, widzowie. To dlatego, że tak dobrze mi idzie w tym challenge'u. Cały świat się jara na tą okazję. No to mogę odpalać ten portal. Widzowie, pora odpalić tego potwora! O kurde. Dobra, widzowie. Idę w takim razie po bloki, nie? Żeby się podbudować tam do tych wysep. Dobra, myślę, że już się uda to zrobić. Uff, już się bałem, że gdzieś upadam, nie? Widzowie, naprawdę to jest mega schizowe to, co tu jest w tej grze, w tym Minecrafcie. Uważajcie. Dobra, wezmę sobie całe złoto stąd wykopię, bo jeszcze może się na później przydać. Wezmę, tędy się przekopię. Bezpiecznie będzie, mi się wydaje. Tędy było normalne przejście, no dajcie mi tędy. O, właśnie, o to mi chodzi. Nie, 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 nie. Kurde! Ja pierdzielę. Dobra, idę po skarb piracki. Dobra, wezmę, wejdę na środek Xa. Na sam środek dosłownie. Gdzieś tutaj. Jest! Co jest? Co to jest? Dobra, to jest pojebane. Co to jest za skrzynka, widzowie? Okej, to mnie zdziwiło dosyć. I to od razu! Od razu pod nogami, nie? Ja sobie w takim razie chyba pójdę pokopać, nie? Ale ten skarb naprawdę uratował mnie totalnie. Aha. Podwodna jaskinia. Co to jest? Taka płaska przestrzeń, what the shit? O dobra! Jest jednak coś. Elegancko. Nie mów, że tam jest głębsza jaskinia. U. Dobra. Tu jest coś więcej. Tu jest Lush Cave. What the fuck? Bardzo fajnie, że takie... O kurde. Ale tam był spawner. I tu mam żelazo. Jest jakaś szansa. Życie się zaczyna tutaj uśmiechać do mnie powoli. Mega fajnie, widzowie. Kurde, czemu? Czemu oni to są tacy... Moby są takie napalone na to, żeby mnie zabić dosłownie. O co tu chodzi, kurde? Nie! Nie! Nie mów, że ja straciłem te itemy. No ja pierdykam. Dobra, ja wracam tam. Ja muszę wiedzieć wszystko, widzowie. No ja pierdykam. Spierdzielaj ode mnie. No i dobrze. Czemu ja miałem ze sobą w ogóle miksturę oddychania pod wodą, co? O, nawet nic by się nie zrespiło, bo i tak jest woda. Złote jabłko... Drugie. Chyba, dobra, chyba jedno zostawiłem w skrzynce, to tyle dobrego. Ale nie jestem pewien. Nie wiem, jak to jest. Ała. Nie. Nie! Skąd on... Ile tego wybuchło? Ty, ile tego jest? Mega dobre. 27. W takim razie wracamy na powierzchnię. Trzeba sobie pozdobywać jeszcze mięsko. I czemu ja poszedłem...
Straciłem całe złoto z tych bloków, widzowie. Nie no, ja jestem czasami debilem, naprawdę. O co tu chodzi? Dobra, biom górzysty, jakie to jest? Stone is Shore. Kiedyś szukałem takiego biomu. I oczywiście co? Gówno, nie dało mi tego, co chciałem, jak szukałem. Owce! Dobrze, że jesteście! Hejka, super, że jesteście! Hejka, owce, super, że jesteście! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale! Dobra, idę w dobrym kierunku. Idziemy w dobrym kierunku, jaman, idziemy w dobrym kierunku. Nie wiem, od razu mi się Cezik przypomina, nie? Naprawdę, klejnuty. Nie! Co ja zrobiłem? Kurde, odłączyłem sobie komputer od monitora. Profesjonalny streamer, nie? Szacun. No to ja sobie zrobię zbrojkę z tego, z żelazka tutaj. Co jest? Dobra, przestraszyło mnie to lekko. Czy to złote jabłko brać? Szczerze nie wiem, nie chce mi się go brać. <laughs> Tak, zachwalałem, a jednak nie biorę, nie? Co zachwalicie? Swego nie znacie. Dobra, wezmę kilka drewien ze sobą do piekła. Do nieba, do piekła. Mam chyba wszystko, co chciałem. W takim przypadku, co jakbym poszedł górą? Polska górą, widzowie. Dlatego tam idę. No i chyba tak, chyba to jest dobre rozwiązanie. Bo jest tędy całkiem przyzwoite przejście, prawda? Aczkolwiek nie, bo jest tam Dolina Dusz. I nie wiem, czy ja chcę ryzykować przechodząc przez Dolinę Dusz. Bo jest tam pewna śmierć po prostu. Dobra, może tędy jakoś się załapie. Dobra, siemano, siemaneczko wszystkim tutaj. Mega fajnie. O, mega fajnie, gazce tam lata. Zwrot do nadawcy będzie robiony w takim razie. Jest twierdza! Je, to mi się podoba. Kurde, ja nie wiem, ja nawet jak skaczę z pojedynczego tego mam dosłownie strach, nie? O co tu chodzi? To jest pojebane trochę. Ja się boję, że ja skoczę w jakiś tutaj nieodpowiedni sposób. Nieprzemyślany taki. O, ała. Już na samą myśl, kurde. To jest stresujące, widzowie. Dymy dymency. Wiedziałem. Wiedziałem, że ty to zrobisz. Haha! Tak jest, zwrot do nadawcy. I o to chodziło, widzowie, to właśnie, to jest to właśnie. Straszliwa forteca. Ja tam się interesuję tylko czarnoksiężnikami tutaj. U. A! No kurde!
Dobra, jego z łapki. Kości. Zrobię tu swoją kryjówkę. Szkielet, chodź za mną. Aha, nie może się przedostać. Biedny. On był utknięty. O, chodź, chodź, chodź. Chodź, widerowy. Kolorowy. Kolorowy vlog. Książulo, dobra, nieważne. Ja się boję, widzowie, trochę. Cykam się. Cyk, cyk. I cyk na policję. <laughs> Teraz po prostu na spokojnie szukać tych mobów i się da radę, nie? Blaze. Płomyk. No kurde, jak on mnie dosięgnął? Może tutaj coś będzie? A! Hot Tourist Destination! A tutaj co będzie? Uuu, to mi się podoba, dobra. W takim razie zrobię tutaj brońkę lepszą, widzowie. W ogóle ja stare diamenty w ogóle ich nie zużyłem, nie? Czyli w skrzynce w normalnym świecie ciągle mam diaksy. Mega fajnie. <laughs> No oszczędny taki jestem, że tak to powiem. Ogółem. Energooszczędny. Ja chcę widerowego szkieleta tylko. Dajcie mi go. To jest mój amigo. Właśnie, wiem, co zrobię, widzowie. Peaceful? Normal. Powinno się zrobić, nie? No o co tu chodzi? Ja chcę teraz, żeby byli ci przeciwnicy. Kiedyś ich nienawidziłem, teraz ich uwielbiam. Od wroga do przyjaciela. <laughs> Dobra, nie wiem. Już serio, też pierdzielę głupoty, bo ja po prostu chcę ukończyć ten challenge. Jest. No chodź tu, mordo. Dobrze. Ja tam się ich nie boję, bo mnie nie zabiją w tym przypadku. O! Chodź, chodź, przyjacielu. Mega fajnie, no teraz to jest fajne, jak już się jest po prostu mądrym i się dobrze rozegrało to wszystko. No o co chodzi? Będę szukać. Jak znajdę, to bardzo fajnie. Po prostu trzeba czekać, aż moby się zrespią, no. O! Tak jest! Siemano! O nie. Dobra, nic mi to nie zrobiło na szczęście. Już takiego wrażenia to na mnie nie robi już. <laughs> Ale śmiesznie widzieć Gasta zza krat. Tam jest jego miejsce! Haha! O kurde.
Nie gadaj. Jakie debile, dobra, nie wiem. O, ale fajny. Przygarniam cię. Siemano. Uwolniłem go od tego tutaj cierpienia w piekle. O! Jest szkielet. Dobra, ale ja wiem czemu, bo oni chcą, żebym tu jak najdłużej grał. To o to chodzi Mojangowi, nie? Mojang nie jest taki, żeby mnie tutaj bardzo szybko zniechęcić. Im właśnie narabiam statystyki grając tutaj, więc im się opłaca przedłużenie tego challenge'u. To jest challenge przedłużany. Są widerowe szkielety. Tyle dobrego. Kurde, ale bez czachy. Bez czachy. Bez czapy! <laughs> No cap. Super. Tylko czemu akurat teraz ty? Jak ja ciebie nie potrzebuję! Nie potrzebuję cię! Nie było miejsca dla ciebie! Okej. No kurde! Co to jest? Wider! Wider! Whiter! Whitecior! Chodź tutaj. Mucha mi tu lata koło ucha, widzowie! Musiałem na nią aż dmuchnąć. Nie mogę. Nie da się grać! Nie da się robić challenge'y. Przesada. No gdzie ta czacha? Czacha dymi, w oczach błysk, nie rozdzieli ich już nic. Sanjay i Craig. A, znowu się wracam w takim razie. Wracamy, wracamy, yo, yo, yo. O Boże, co jest? Snajper z sufitu mnie tutaj napierdziela. Dobra, znowu muszę w takim razie się przedrzeć przez całą strukturę w poszukiwaniu tego, co chcę. I dlaczego on zniknął? No kurde, mucha, spierdalaj stąd. Nie mogę, nie mogę. Mucha mnie wykończy, widzowie. Przez muchę przegram ten challenge. Muchas gracias, afición.
Para vosotros.
Su. U. Jest. Jest. No jak to? Ja dalej się trzymam, oni nawet nic mi nie mogą zrobić. No o co tu chodzi? Co to jest za gameplay w ogóle? Gdzie ja nie ginę? No to nie jest normalne, widzowie. Chociaż nie, zginąłem. Zginąłem w piekle tutaj wcześniej też, ale od lawy. No dobra, jest śmierć jednak, okej. Jest! Zrespił się jakiś. No ale nie, nie dał, nie, nie można. Piwko nie można! Nie wiem. Kurde. Mega dziwne. O Boże! Enderman się tu nagle pojawił. No mucha, przestań! Nie mogę. Ty też przestań. Idźcie sobie wszyscy stąd. Mam was dość. Nienawidzę was. No ja pierdzielę, nie!
Dobra, muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść. Dobra. Nic nie widzę, ale zabiję go. No kurde, nie wiem, teraz czuję, jakby po nodze mi coś chodziło. Klapkiem aż prawie strzeliłem tą muchę z dołu. Plaskacza jej dałem. I ona dalej. Skąd? Skąd on się na mnie rzucił? What the fuck? A! A! Kurde! To jest pojebane jakieś. Dobra, nie wiem. No mucha, no wypierdaj! Kurde, nie wiem, nie ma żadnej muchy, ja już dmucham na zimne, nie? Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Cały świat jest przeciwko mnie. Szybko do mojej kryjówki. No ja pierdzielę. Zlitujcie się, błagam. Daj mi tą czaszkę. Jest! Jest! Uuu! Dobra, widzowie, w takim razie to dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Czaszka zdobyta. Czas wyświetla się na górze ekranu. Dzięki za oglądanie, widzowie, w takim razie. Pozdro!